Od tak dawna marzyliście, ale najpierw strażacy potrzebują butów, które mogliby założyć w mgnieniu oka, by jak najszybciej dotrzeć do źródła pożaru. Mają być ognioodporne i rzecz jasna nieprzemakalne. Muszą zapewniać dobrą przyczepność podczas wchodzenia po drabinie i być wytrzymałe, aby nie dziurawiły się od ostrych przedmiotów. Produkcja buta strażackiego zaczyna się od bloku kauczuku. Najpierw umieszcza się go na walcach, gdzie po wielu obrotach zmienia się w cienką płachtę. Potem pracownicy dodają odczynniki. Od piętnastu do trzydziestu pięciu różnych substancji, w zależności od modelu buta, który będą produkować. Skład mieszanki gumowej zapewnia butowi odporność na ogień. Gdy guma jest już gładka i plastyczna, mniej więcej o konsystencji modeliny, wycina się z niej płaty, z których zostaną wykonane poszczególne elementy buta. Jeden z płatów trafia na walce, które odciskają na nim pionowe linie. Zostanie pocięty wzdłuż tych linii i powstaną paski znajdujące się w tylnej części buta. Z innego płata wycina się ręcznie jedną z warstw podeszwy. Gruby płat gumy wędruje pod maszynę, która odciska na nim wgłębienia bieżnika. Potem pracownicy fabryki wycinają podeszwę. Rozmiar buta jest oznaczany na podeszwie. Z żółtej gumy wycina się wzmocnienia na czubki. Cholewka buta ma sztywne wzmocnienie. Wycina się ją z gumowanej tkaniny za pomocą szablonu. Gdy wszystkie elementy są już gotowe, pracownicy mogą rozpocząć montaż buta na specjalnej formie. Zaczynają od wyściółki, owijając ją wokół formy i sklejając z tyłu. Potem wkleja się wkładkę. W tym modelu jest ona wykonana z gumowanego filcu. Pracownik łączy szew i zabezpiecza go gumowym paskiem. Pora na kolejną warstwę, kawałek filcu wzmocniony cienką warstwą gumy. Dzięki niemu but będzie mocny. Następnie zakłada się gąbkę z mieszanki gumowej, która będzie podstawą do osłony czubka. Podczas obróbki cieplnej gąbka napęcznieje i utrzyma stalową osłonę na miejscu.
Dla ochrony stóp podczas chodzenia po ostrych przedmiotach dodaje się stalowe wzmocnienia na bokach oraz stalową podeszwę. Kolej na samoprzylepną warstwę zabezpieczającą osłonę czubka buta i filcową podeszwę, która będzie chronić stopę przed wysoką temperaturą. Podeszwa jest wzmocniona kawałkiem stali, aby ułatwić wchodzenie po drabinie. Po założeniu gumowego wzmocnienia obcasa pracownik pokrywa dolną część buta żółtą pianką izolacyjną. Kolejną warstwę dolnej części buta stanowi płat czarnej gumy. Tył i boki są wzmocnione żółtą gumą i wykończone jeszcze jedną warstwą czarnej. Potem zakłada się żółty czubek oraz wzmocnienie przedniej części cholewki buta w miejscu, gdzie ociera się on o szczeble drabiny. Do przytwierdzenia podeszwy wykorzystuje się prasę. Poszczególne elementy gumy łączą się razem pod naciskiem. Na szwie montuje się żółty pasek uszczelniający i dociska go małym wałkiem. Następnie pracownicy fabryki dociskają pozostałe szwy, aby mieć pewność, że przylegają do siebie. But trafia na cztery sekundy do maszyny próżniowej, aby usunąć z niego całe powietrze. W końcu wędruje do gigantycznego pieca o temperaturze stu czterdziestu pięciu stopni Celsjusza. Godzinę i czterdzieści pięć minut później guma jest zwulkanizowana i twarda, a wszystkie elementy zespolone razem. Gdy kończy się termiczna obróbka buta strażackiego, jest gotowy stawić czoło jeszcze większym temperaturom.